This path that I choose, lost and aloof are the looks of my past. Wake the white wolf, remembrance at last.
Witajcie. Prowadzę kanał, na którym większość filmów dotyczy Wiedźmina od kilku lat. Warto też dodać, że moja wcześniejsza nazwa to Wiedźminek Geralt, a jak dotąd nie zrobiłem odcinka o Geralcie z Rivii. Postanowiłem w końcu to zrobić i bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia odcinka o głównym bohaterze Wiedźmina. Oto trzydzieści ciekawostek o Białym Wilku. Wiek Geralta nigdy nie został sprecyzowany. Andrzej Sapkowski podczas jednego z wywiadów powiedział, że Geralt podczas wydarzeń w Chrzcie Ognia ma ponad pięćdziesiątkę. Oraz że Wiedźmini starzeją się wolniej niż zwykli ludzie i Wiedźminowi sześćdziesięcioletniemu nikt nie da ponad czterdzieści pięć. W świecie Wiedźmina ludzie wahają się, by, cytuję, zlecać mokrą robotę, walkę z potworami dziadowi po pięćdziesiątce, przez co Geralt ma ukrywać swój wiek. Wiadomo też, że znany atak na Kaer Morhen nie wyznaczał końca szkoły wilka, bo ostatni chłopcy byli trenowani tylko ćwierć wieku przed przybyciem do twierdzy Ciri, nie można więc brać tego pod uwagę w liczeniu wieku Geralta. Dodatkowo Nenneke wspomina, że pamięta czasy, jak Geralt sięgał jej paska spódnicy, co wskazuje na to, że jest od niego starsza. Ogólnie cała sprawa z ustalaniem wieku Geralta jest dosyć zagmatwana. Jego matką jest czarodziejka Visenna. Geralt spotyka ją już jako dorosły człowiek, kiedy ta ratuje go przed ciężką raną nogi uczynioną przez potwory. Nie wiadomo do końca, jak udało jej się urodzić Geralta, skoro czarodziejki są bezpłodne. Jeżeli chodzi o to, dlaczego włosy Geralta są białe, to przeszedł on mutacje wiedźmińskie nadzwyczaj dobrze, przez co zostały na nim i kilku innych chłopcach przeprowadzone dodatkowe eksperymentalne mutacje. Przeżył to tylko Biały Wilk i w wyniku owych mutacji włosy Geralta wybielały. Pierwszym potworem, jakiego Geralt spotkał na szlaku po ukończeniu wiedźmińskiego szkolenia i opuszczeniu Kaer Morhen, był człowiek, a konkretniej napotkana grupa bandytów, która napadła na podróżującego kupca i jego córkę. Geralt chciał odegrać rolę bohatera, więc widowiskowo zabił jednego z bandziorów. Na ten widok reszta uciekła w popłochu. Wbrew jego oczekiwaniom razem z bandytami uciekł kupiec, a zalana łzami córka zemdlała ze strachu. Geralt bardzo lubił ironizować podczas rozmów. Był pozbawioną pochodzenia sierotą, zanim wymyślił sobie pochodzenie jako Geralt z Rivii, chciał z początku przedstawiać się jako Geralt Roger Eric Duhoite Belgarde. Dopiero Vesemir uświadomił mu, że to śmieszne, pretensjonalne i kretyńskie. W przeciwieństwie do tego, co jest pokazane w grach, zgodnie z książkami Geralt utrzymywał swoje włosy w szyku za pomocą opaski. W wyniku mutacji naczyń krwionośnych Geralt był pozbawiony zdolności do rumienienia się, co uznał za bardzo przydatne w niektórych momentach.
Nie przepadały za nim koty, zwykle na jego widok po prostu uciekały. Geralt został pokonany w pojedynku tylko przez dwie osoby. Są to czarodziej Vilgefortz z Roggeveen oraz wiedźmin ze szkoły żmii Lato z Gulety. Oboje mogli go zabić, lecz nie zrobili tego ze względu na sentyment, jaki do niego czuli.
Wystarczy wiedźmin i kilka elfów, żeby zabić króla.
Nie masz pojęcia, ile osób było gotowych nam pomóc.
Naiwniak, zdradzą cię.
Czas Iorwetha się kończy. Inni zostaną osądzeni i skazani za rozpętanie chaosu.
Więc dlaczego?
Byłeś jednym z nas, Geralt. Uratowałeś mnie. Teraz jesteśmy kwita. Twoja wiedźma zna się na czarach. Jak myślisz, da radę teleportować mnie do Aedirn? Jak będzie grzeczna, nie zrobię jej krzywdy.
Znajdę cię.
Miał tendencję do nawiązywania romansów z czarodziejkami. Spośród jego kochanek wymienić możemy Triss Merigold, Fringillę Vigo, Lyttę Nate, Mozaik, w grach również Keirę Metz, nie mówiąc już o Yennefer. Każdego swojego konia nazywał Płotka, a Jaskrowi przyznał, że nigdy nie miał konia o innym imieniu. Po sytuacji związanej z jego pierwszym potworem, o której mówiłem wcześniej, Geralt jeszcze wiele razy zawiódł się na ludziach. Doprowadziło to do tego, że stał się sceptycznie nastawiony do świata i ludzi, chociaż zwykle tłumaczył to swoją mutacją i anachronicznością. Biały Wilk pod wpływem stresu lub po prostu mając zły nastrój często mówił nazbyt emocjonalne i nieprzemyślane rzeczy. Wśród Wiedźminów nawet długo po jego rzekomej śmierci funkcjonował zwrot „Nie bądź kurwa taki Geralt”. Nigdy nie wyleczył swojej nogi po starciu z Vilgefortzem. W czwartym rozdziale pierwszego Wiedźmina Berengar zwraca mu uwagę na to, że w wyniku dawnej kontuzji, wykonując półobrót podczas walki, Geralt odsłania pachwinę.
Wytknąłeś mi lukę w obronie.
Tak. Odsłaniasz pachwiny, dziecko to zauważy. Wiem nawet dlaczego.
Dlaczego?
Półpiruet wymaga dwóch sprawnych nóg. Miałeś pogruchotaną nogę. Nie mylę się.
Możliwe.
Tak to już jest. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie.
W Caed Myrkvid bełt rozorał mu ucho, o którym Milva stwierdziła, że jest urwane. W grze Geralt nie ma śladu po wspomnianym bełcie. Geralt z racji na swoje wymyślone pochodzenie nie miał jednak tak łatwo, gdyż istnieje stereotyp mówiący o tym, że każdy Riv to złodziej. Geralt po jednej z bitew z Nilfgaardczykami, w której pomógł riwijskim i lyryjskim wojskom, otrzymał od Meve, królowej Lyrii i Rivii, tytuł szlachecki. Od tamtej pory mógł nazywać siebie Geraltem z Rivii oficjalnie i zgodnie z prawdą.
W roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym niejaki Geralt, członek cechu wiedźmińskiego, został pasowany na rycerza przez królową Mewę i mianowany Geraltem z Rivii. Była to nagroda za specjalne zasługi odniesione w bitwie o most na Jarudze. Zakładam, że waszmość wie, o jaką bitwę chodzi.
Hm, to były czasy. We dwóch z Cahirem poprowadziliśmy garstkę Nordlingów przeciwko nilfgaardzkiemu oddziałowi. Wygraliśmy bitwę, bo koniecznie musieliśmy się przedostać na drugi brzeg rzeki.
Ciri w trakcie transu przewidziała, że jej opiekun zginie od trzech zębów. Okazało się to prawdą, gdyż Geralt zginął przebity widłami.
Rivia, miasto liczące tysiąc dwieście trzydzieści czterech mieszkańców. Pośród nich żyje dwieście pięćdziesiąt trzech nieludzi. dwudziestego piątego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie siedemdziesięciu sześciu nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości trzech koron w lokalnej karczmie. Ratując Wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu.
Geralt po pewnym czasie stał się sławny na całym świecie i posiadał mnóstwo pseudonimów i przydomków. Są to między innymi ze względu na kolor jego włosów i prawdopodobnie wiedźmińską szkołę Biały Wilk oraz po walce z Renfri w Blaviken Rzeźnik z Blaviken. Przybrał on swego czasu także imię Ravix z Czteroroga podczas uczty u królowej Calanthe. Może ponownie posłużyć się tym nazwiskiem w dodatku do trzeciego Wiedźmina Krew i Wino podczas turnieju rycerskiego.
Ravix z Czteroroga? Jak się do tego dokopałeś?
Tutaj, w Toussaint, traktujemy heraldykę poważnie. Jedna wizyta w książęcych archiwach wystarczyła, żeby zdobyć wszystkie potrzebne dane. Pod mianem Ravix z Czteroroga wystąpiłeś na uczcie z okazji piętnastych urodzin królewny Pavetty, córki królowej Calanthe z Cintry.
Zgadza się.
Zawiłe historie działy się również z wiedźmińskim medalionem Geralta. Z informacji, które posiadamy, miał on swój wiedźmiński medalion do czasu, gdy nie oddał go elfowi Shiru w dowód swojej śmierci, podając się za własnego zabójcę. Po jego utracie Geralt otrzymuje nowy medalion od Fringilli Vigo, który zresztą posiadał dodatkowe funkcje, między innymi mógł tworzyć iluzje. Następnie Geralt otrzymuje medalion wilka od Ciri po pokonaniu Bonharta. W trzeciej grze o Wiedźminie Geralt posiada kuszę, mimo że w sadze nigdy nie miał broni dystansowej. Jednak we fragmencie Krwi Elfów, w momencie gdy Geralt wraca z polowania, występuje w zdaniu fragment, że Geralt przyniósł ustrzelonego koziołka, co może wskazywać na to, że zdarzało mu się korzystać z kuszy.
Dotychczas aktorami grającymi Geralta lub podkładającymi mu głos byli Michał Żebrowski, zagrał Geralta w polskim serialu oraz podkładał mu głos w serialu od Netflixa. Henry Cavill zagrał i gra Geralta w serialu od Netflixa oraz Jacek Rozenek podłożył Geraltowi głos w grach od C D Projekt Red. W celu wykręcenia się z jakiegoś zlecenia lub usprawiedliwienia swoich decyzji Geralt powoływał się na Wiedźmiński Kodeks, który sam wymyślił. Jednym z najbardziej znanych jego punktów był ten o zakazie zabijania smoków. W polskiej wersji filmu animowanego Zwierzogród imię Białego Wilka Gary'ego zamieniono na Geralt. Elfy i driady nazywały go Gwynbleidd, co ze starszej mowy oznacza Biały Wilk. Co ciekawe, w języku walijskim Biały Wilk to Blade Gwyn. Jego ojcem jest najprawdopodobniej wojownik najemnik Corin, który miał bliższą relację z jego matką Visenną. Geralt nie lubi, a wręcz nienawidzi portali, a mianowicie posługiwać się tym środkiem transportu. Wiadomo, że nie miał talentu malarskiego.
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Hmm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak. Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Możecie również pisać w komentarzach propozycje następnych filmów. Na razie!